Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
I mi to lata, że kurwa, że co, że się popłakałem, kurwa, chuj wam w dupę, kurwa, mi się rodzi dziecko. Ona jest zamknięta w czterech ścianach, gdzie ja w takich czterech ścianach zajebałem prawie dychę. I ja wiem, co ona czuje. Mimo to, że ja za każdym razem wiedziałem, że wierzyłem w dziewczynę, że będzie ze mną, to przy wyroku 15 lat taka dziewczyna Paulina ze Stalowej powiedziała, że ona nie będzie wiecznie na mnie czekać. Później weszło mi w piątkę to wszystko. Połączyli kasacja, apelacja, sracja i inne kombinacje łączne, srączne i poszło 4,5. Wyszedłem i była zdziwiona, ale ja już nie chciałem z nią rozmawiać. I teraz robię wszystko to, czego sam nie dostałem od nikogo. Pokazuję jej, że może na mnie liczyć i w ogóle się tego nie wstydzę, mam to głęboko w kutasie. I tak udowodnię wszystkim, że to jest ta dziewczyna i na nią czeka. No, a druga rzecz jest taka, że nie chodzi o bociana i o szpaka, że ja bardzo długo czekałem na tą dziewczynę i jestem tego pewien, że to nie jest przypadek, bo ja wiem, jakie miałem wcześniej relacje i każdy, kto jest moim bliskim i zna mnie długo, to też wie, jak to wyglądało i wiem, że długo czekałem na taką osobę. To jest to po pierwsze. Po drugie, z drugiej strony powinienem zawdzięczać tej placówce i tej siostrze, że taki frajerski numer zrobiła tacie, że zostawiła tą Nadię na pastwę losu, że jej nie pomagała, bo dzięki temu ja ją poznałem i pokazałem siebie najlepszego z możliwie najlepszej strony. I teraz jak sobie na spokojnie to wszystko przemyślałem, że już emocje opadły, wiem już, jak ta sytuacja się potoczy i tak dalej. Już wiem, że to jest 10. tydzień, że dziś jest zdrowy, że wszystko jest dobrze, tylko jeszcze mam jakieś tam badania przed sobą, które są bardzo ważne i trzeba je bardzo szybko zrobić. To teraz mogę wam powiedzieć, że ja powinienem im zawdzięczać, bo ja dzięki nim spotkałem Nadię i dzięki nim mogłem jej pokazać w takiej zapale, w takiej ekstremalnej sytuacji, w jakiej się znalazła właśnie, że jestem tym, kogo szukała. A mówiła, że chodzi o co? O zrozumienie i obecność. To, czego nie dostała do tej pory, dotychczas od nikogo. Ha, to jest największy, największy dar od Boga. Dla mnie w tamtym momencie, gdzie ja wychodziłem z tej siennej w takim opłakanym stanie, wychodzę i wpadam na nią, widzę, że ona ma zapłakane oczy, mówię, co ty jesteś, bidulku, taka smutna? Ona miała 15 lat wtedy, wracała od takiego małolata. I teraz słuchajcie głąby, już wtedy mogłem ją zaczepić, bo miała skończone 15 lat, ale ja jej nie zaczepiłem waszą miarą mierząc po to, żeby jej zrobić krzywdę, tylko po to, żeby uratować sobie życie i przy okazji też jej. I wiedziałem, że z biegiem czasu i tak nasze drogi się zajdą. Bez kitu wierzyłem w to i nagle po roku czasu spotykam ją przypadkowo i jej nie poznałem. Ale opowiadałem tą historię milion razy. Ona miała już wtedy 16 lat i zaczęliśmy się spotykać. Teraz ma już 18 lat i będzie moją żoną. <laughs> Więc tak wygląda właśnie mój dzień. Modlę się, mokre oczy. Jadę gdzieś tam, załatwiam jej sprawy.
Wracam, sprzątam dla zabicia czasu. Jak mogę, to dzwonię, rozmawiam z nią tak często, jak tylko mogę, jak pozwala nam ten regulaminik wewnętrzny tamtej placówki. To są mega fajni ludzie, zrozumieli nasz problem, wysłuchali ze zrozumieniem wreszcie cały sztab psychologów. Tam była policja, jak ja pierwszy raz przyjechałem, bo placówka na Koszykowej powiedziała, że ja napadłem na Koszykową z jakimiś bandziorami i że tam wtargnąłem. <laughs> Gdzie ja mam nagraną tą całą rozmowę z tą panią Klaudią, ale teraz jeszcze na razie o tym nie mówię, mogę wam pokazać fragment. Mam w drugim telefonie gdzieś chyba nagraną całą rozmowę z tą panią Klaudią, gdzie ona mówi, że wykasował film. Ja mówię, no już wykasowałem. Pokazałem jej <laughs> wyświetlać i w to uwierzyła. No, także ja jestem przygotowany naprawdę, bardzo, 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 bardzo mocno się zdeterminowałem, jeżeli chodzi o walkę o nią. No także macie na bieżąco relacje, możecie mówić, że jestem pierdolnięty dobrze, owszem, tak, jestem pierdolnięty, ale nie jestem pojebany, kurwa. I jestem pierdolnięty bardzo, bardzo pozytywnie i korzystnie dla siebie, a nie szkodzę już sobie właśnie, bo kiedyś byłem pojebany tylko, a teraz jestem pierdolnięty, ale bardzo pozytywnie i do rany przysz gangrena się nie wda. Ale jeszcze widzę, że niektórzy nie dorośli do tego momentu. Także życzę wam wszystkim, trzymam kciuki, życzę szczęścia w miłości przede wszystkim. Ja za każdym razem wierzę, że to jest ta dziewczyna, a teraz jestem bardziej niż pewny. Jestem tego bardziej pewny niż tego, że Jarek z kochankiem zajdą w ciążę. I mówię to o tym znanym restauratorze, żeby nie było, a nie o naszym tym kurduplu. No, tamten to już jest skończony. <laughs> Kurwa, się cieszę w imię Ojca i Syna Ducha Świętego. Amen. I do Karola lecę się pomodlić. Tam se gadam z nim często. No, ale dawno nie biegałem, bo miałem kupę.